Dzień dobry. Kontynuując tej serii filmików, jak ratować związku przed psychologa, <laughs> przed pójściem do psychologa, do psychiatry czy do psychoterapeuta, to ja chciałbym rozmawiać na temat jaki czas. Chciałbym wam przypominać, tak, o to, co jest bardzo ważne w związku. Jest bardzo ważne nabywać umiejętność chronienia czas, tak, chronienia swojego czasu i czas dla związku. Bo, kochane, nie ma bata, nie ma sposobu jakby rozwijania związku, jeżeli wy nie będziecie w stanie chronić czasu, który, wspólny czas, gdzie wy spędzicie w taki sposób, który jest przyjemny dla obydwie. To jest podstawa. I to jest taka umiejętność, o której bardzo rzadko ktoś uczy lub przenosi z domu. Tak? I te umiejętności związane z czasem, tak? I tutaj jest to, co ja chciałbym przypominać was. Dnia ma 24 godziny na dobę. Tak? Zobacz, jak to się dzieje. Dzieje tak, że zazwyczaj budzimy tam 6, 7, tak? To jest przygotowanie śniadania. Jeżeli mamy dzieci, to jest przygotowanie dzieci. Wychodzimy na bieg 8, tak? 7,5, 8 godzin, czy nawet dla korporacyjnych tam 10 godzin dziennie, tak? Wracamy do domu, gdzie zazwyczaj jesteśmy zmęczeni, tak? Musimy pomagać dzieci zrobić praca domowa, zajmować się z dziećmi jakby rozmowa, co się działo w ich dnia i tak dalej. Potem jest moment, w który się spotykamy ze swojego partnera. I zazwyczaj tego momentu korzystamy, lubię się kłócić, aby się <laughs> przypominać, co kto nie robiło i aby po prostu już tak napięty się kłaść spać. Nie? I to jest fajne, dopóki że powiedzmy pierwsze 10 lat związku, na które tej proza życiowa, tak, jeszcze ma dużo, dużo rzeczy się dziejące, tak, to jest budowa domu, budowa rodziny, jest tak intensywny, że człowiek wychodzi w taki cykl, w taki rytm, że on nawet nie spostrzega, jak się oddala od swojego partnera. Potem trudno jest tak przypominać, jak to było fajne, kiedy właśnie w tych momentach początkowych związku, kiedy hormony są bardzo intensywne, kiedy my odkrywamy drugiego człowieka, kiedy my jesteśmy w pełni skierowani tylko na to, by być z tego drugiego człowieka, jaki był fajny. Nie? W związku z czym proszę was, aby zacząć przypominać, tak, jak to wy robiliście, że to robiliście, czy w jaki sposób wy chroniliście wtedy wasze związku, w jaki sposób wy chroniliście czas, tak?
dla siebie, czas, aby rozmawiać, czas, aby się przytulać, czas, aby spacerować. To jest bardzo ważne, bo bez tego to jest tak naprawdę trudno budować związku, bo jak nie patrzeć, tak? My jesteśmy gatunek, który bliskość jest bardzo ważna. A bliskość to nie jest kwestia tego przytulenia. Bliskość jest rozmowa, bliskość jest robienie pewnych rzeczy, które drugiego człowieka, możemy tak nazywać, to jest taka, po portugalsku é um afego, né? É uma coisa que você faz para que ty robisz, aby drugiego człowieka czuł się jakby kochany, tak? To może być dotykanie w głowę, może być robienie coś w kuchni, może być tak, są małe gesty, nie? To są te gesty, które powodują, że drugiego człowieka widzi, że jest kochany, jest jakby doceniany przez swojego partnera, tak?